Głęboki oddech, chwila koncentracji i strzał, którego pozazdrościć mogą nawet zawodowcy. Dla Staszka, uczestnika warsztatów terapii zajęciowej z Jaworzna, udział w zawodach sportowych to czysta przyjemność.
Nie ma temy, naprawdę. To widać, widać, naprawdę nie ma.
W drugich śląskich zawodach sportowo-rekreacyjnych osób niepełnosprawnych, które odbywały się w Rybniku, udział wzięło blisko pięćset osób niepełnosprawnych z zakładów aktywności zawodowej i warsztatów terapii zajęciowej z naszego regionu. Zawodnicy mieli okazję rywalizować w kilku konkurencjach, między innymi w pływaniu, minigolfie, tenisie stołowym czy konkurencjach zręcznościowych.
Takie imprezy muszą być organizowane, ponieważ jest to okazja, żeby ci ludzie wyszli, żeby ci ludzie się zintegrowali. Przede wszystkim spotkali w zupełnie innych okolicznościach niż na co dzień. Kapitalna zabawa i, i tak jak mówię, po ubiegłym roku mnóstwo pozytywnych odczuć, mnóstwo podziękowań. Nas to dopinguje do kolejnych działań.
Zachęcać do udziału w zawodach nie trzeba samych uczestników. Wielu z nich przygotowuje się do startu kilka miesięcy wcześniej.
Na warsztatach trenujemy w czasie, jak mamy na przykład zajęcia, to jak mamy ćwiczenia, no to pani Ania z nami ćwiczy. Różne te na piłkach dużych ćwiczymy, na, na rowerze, na, na y, atlasie, także pani Ania z nami ćwiczy i dopinguje nam.
Niektórzy z zawodników mają na swoim koncie sporo sukcesów.
No, ja już wcześniej startowałem, jak pięć razy startowałem, jak już pięć razy miałem już drugie, pierwsze i bardzo mi się to, te konkurencje mi podobają się.
I choć dobry wynik, miejsce na podium i sportowe laury przynoszą wszystkim mnóstwo satysfakcji, to nie są najważniejsze. Dla Artura liczy się przede wszystkim sam udział i dobra zabawa.
No oczywiście i spotykać się z kolegami, ro- porozmawiać, pośmiać się i po, y, mm, jak, jakby to powiedzieć, y, y, powalczyć z nimi o, o jakieś miejsce, pierwsze, drugie, trzecie.
Każdy tego typu wyjazd, każda impreza skierowana do osób niepełnosprawnych to niepowtarzalna szansa, by wyjść poza ramy codziennych obowiązków i choć przez chwilę pobyć razem.